Poseł Ajchler.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Zwracam się do państwa ministrów. Ja absolutnie wam nie wierzę, że wy cokolwiek w tej sprawie zrobicie. A te twierdzenie motywuję tym, iż 5 lat temu o stratach wyrządzonych przez ptactwo zgłaszałem to i to była debata na Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi i miano się tym zająć i przez 5 lat, teraz przepraszam, muszę dodać tą kadencję, przez 9 lat nie zrobiono w tej sprawie nic, z wyjątkiem obietnic, że kochacie wieś, że bardzo ją szanujecie, ale efektów tej miłości nie widać. Ja tak się stało, że mieszkam naprzeciwko mojego mieszkania, mojego domu jest ponad 60 hektarów stawów karpiowych. I widzę, co tam się dzieje. Ale tego mało. Mieszkam w powiecie, w którym jest 107 jezior. I straty, jakie ponoszą z tego powodu rybacy, są niewyobrażalne. Trzeba by było z nimi porozmawiać. Ale na tamtym komisji, której wspominałem straty wyrządzone przez jedną dobę przez ptactwo zniszczenia plantacji 5 hektarów pomidorów i nikt ani złotówki rolnikom, temu rolnikowi nie wypłacił. Tak robić nie można, tak nie można kochać wsi. Mnie nie interesuje, czy to jest taki przepis, czy taki przepis, bo tego są posłowie na poszczególnych komisjach i Sejm, ale chodzi o rozwiązanie problemu, a zapewnianie, że coś się zmieni, to co na samym początku swojego wystąpienia powiedziałem. Nie wierzę po prostu w wasze zapewnienia, bo z tych zapewnień nic nie wynika. A jeśli to tylko to są słowa puste, których nic w żaden sposób nie idzie ubrać w czyn. I pani minister, chciałbym się dowiedzieć, a tu zarazem podziękować panu posłowi za opracowanie i wykonanie dobrej roboty, jeśli chodzi o interes rolników i tych, którzy najwięcej tracą na stratach, które powoduje zwierzyna. Jeśli państwo jest ich właścicielem, to w zwyczaju jest, że właściciel odpowiada za szkody, które zwierzyna rządzi. I nieważne, czy to będzie odszkodowanie, czy jakaś inna forma pomocy, bo rolnika nazewnictwo nie interesuje. Jego interesują środki, które może z tego tytułu, co stracił, uzyskać. I tyle. I pani minister, dwa posiedzenia są Sejmu, czy trzy, jak pani wyliczyłem, ja nawet nie wiem, ile ich będzie. Macie jeszcze szansę powiedzieć, czy dokonać zmiany ustawy, aby oczekiwania wasze zostały spełnione, a rolnicy otrzymali odpowiednią rekompensatę za straty, które ponoszą. W przeciwnym wypadku będę podtrzymywał to stwierdzenie, które powiedziałem na początku, że za wyjątkiem gadulstwa nic się w sprawie nie dzieje.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Ma pan prawo do takiej niewiary, ale deklaracje padły, ale również pan już tu chyba z piątą kadencję w Sejmie jest i też pan nic nie zrobił w tej sprawie. Też moglibyśmy tak powiedzieć, że pan przez te 5 kadencji poseł nie zrobił nic w tej sprawie.
Przepraszam, jakby pan słuchał, panie przewodniczący, to by pan dosłuchał się, że na poprzedniej kadencji, której nie byłem, bo Lewica nie weszła do kadencji, zgłaszałem problem, został podjęty na wzór taki, jak dzisiaj słyszę, że sprawa zostanie rozwiązana.
Bądźmy... Słuchałem. Ale wcześniej pan był.
Minęła kadencja następna i nic się w sprawie nie dzieje, więc nie przyjmuję pana uwagi.
Pan poseł wyliczy te straty ryb w tych stawach. Krótko. Dobrze.